Witam serdecznie na remake'u Afgana. <laughs> Nie mam pojęcia już, jak się witać. Serio, ostatnio z tym jakoś... E, mniejsza z tym. Ostatnio wgrałem wam materiał, co osobiście mnie się podoba w Call of Duty I W. E, <clears throat> przejdźmy do tego, co mi się nie podoba. A, mi się, mi się, pluszowe mi się, lol. A, ja jeb, ja jebut. A więc, co osobiście mnie się nie podoba w Call of Duty I W i ogólnie w praktycznie wszystkich F P S-ach ostatnich lat, można by było powiedzieć. I przejdę do pierwszego punktu, który jest naprawdę tak bardzo poboczny, ale jednak mi osobiście naprawdę przeszkadza. Jest to ilość map. Pomyślmy o tym, że producenci, tak, lub ci, którzy siedzą, ci graficy i tworzą tą grę, mają w przypadku koda trzy lata na produkcję tej gry. trzy lata i gdyby, powiedzmy, nie wiem, taką mapę tworzy, powiedzmy teraz pięciu ludzi, tak? Gdyby tych pięciu ludzi jedną mapę na miesiąc tworzyło, to byłoby ich o wiele, wiele więcej e, podczas tego, jak ta gra wychodzi na rynek. I to jest to, e, byłoby więcej map, no, o wiele dłużej trzymałaby ta gra nas przy sobie, z tego powodu, że nie gralibyśmy ciągle na tych samych, tak? To nie grałoby się ciągle w kółko, my jako youtuberzy mielibyśmy o wiele więcej ciekawych materiałów do zrobienia i tak dalej. Zdecydowanie według mnie powinno być więcej map. Rozumiem, D L C ma się sprzedawać, bla, bla, bla. Ech, to jest też, temat D L C to jest też taki temat sam dla siebie, tak? Um, jasne, może być, niech będzie to i tamto, um, daje, że tak powiem, dodaje tego życia to z czasem, ale bądźmy szczerzy, e, te gry sprzedają się naprawdę w milionach, tak? W olbrzymich ilościach. C O D co rok pobija wszelkie rekordy sprzedaży jakichkolwiek gier na rynku i obojętnie to w jakiej dziedzinie i to i tamto. Według mnie wystarczająco jest hajsu na to, aby sobie te D L C albo odpuścić i po prostu to wszystko już dawać w grze samej w sobie, albo zrobić z tego darmowe D L C. I czy jest to c-, czymś niemożliwym? Nie. E, z tego co wiem, w Rainbow Six wszelkie D L C są za free. Więc, e, Call of Duty. Czy nie moglibyśmy tego też zrobić? Oddałoby to trochę wiary, e, całemu fanbase, tak? Trochę by ten cały fanbase Call of Duty odzyskał wiary w was, e, gdybyście troszkę naprawdę więcej serca pokazali, a nie tylko wyzysku pieniężnego, jaki wy sobie tam oczekujecie, tak? Takie jest moje zdanie osobiście. Co osobiście mi się, co osobiście mi się jeszcze w I W nie podoba, e, i to zdecydowanie w I W, to jest, to są specjaliści. E, nie są oni może teraz tak super jakoś mocni i tak dalej, że nie wiadomo jak często giniemy przez specjalistów, Jednak jak dla mnie, tak czy inaczej za często. E, według mnie specjaliści są niepotrzebni i miejmy nadzieję, że w kodzie dwa tysiące siedemnaście, w tym co ma wrócić do źródła, że naprawdę tych specjalistów nie będzie, bo ja osobiście nie jestem tego fanem. Obojętnie jak mocni lub słabi oni są. E, zawsze znajdzie się jeden, dwóch specjalistów, którzy, zacz-, e, którzy zaczną nas po prostu z czasem denerwować, tak? E, w przypadku I W jest to pazur przykładowo. Ja nienawidzę. Jak mnie ktoś zabija z pazura, to ja dostaję już takie apopleksji przed monitorem, e, i takie małe padaczki, Parkinsona i tak dalej, e, bo nienawidzę, nienawidzę, jak ktoś zabija mnie specjalistą. E, chociaż sam specjalisty używam, ale dlaczego? Bo jest to w grze i byłoby to głupotą nagle tego nie używać, tylko dlatego, że tego nie lubię, tak? Samemu bym sobie nogi podkładał, e, że grałoby mi się trochę ciężej i gorzej, ale zdecydowanie gdyby w ogóle nie było specjalistów, zdecydowanie lepiej by mi się to podobało. Mamy już streaki, tym się C O D różni od innych F P S-ów, teraz już też nie od wszystkich, bo już wiele F P S-ów nadciągło, tak? Titanfall i tak dalej, gdzie mamy streaki, e, ale kiedyś Battlefield, e, Battlefield, właśnie, Battlefield był tą konkurencją dla C O D-a, tak? Co prawda troszkę inna tematyka, troszkę inny setting, całkowicie w ogóle inna gra teoretycznie, e, ale tam nie było streaków, w kodzie były streaki. Jedna z różnic, która rozróżniała te dwie gry, e, i to według mnie też wystarczy, tak? Po co ci specjaliści, po co to wszystko takie, aaa, lub to co było w Ghoście, te takie map streaki i tak dalej. Nie. Zdecydowanie jestem za nie i będę się cieszył, jeżeli w którymś z kolejnych kodów tych specjalistów już nie będzie. Okej, to jest kolejna rzecz, która mi się nie podoba. I kolejna rzecz, e, z jednej strony wspomniałem ją w plusach, które mi się podobają, ale też jest to po części minus. To są oczywiście warianty broni, tak? Em, mówię, gdyby w supply dropach były same kamuflaże, same wizualne rzeczy, zdecydowanie o wiele, wiele, wiele bardziej by mi się to podobało. Okej, w tej grze w I W możemy odblokowywać te warianty dzięki salvage to i tamto, ale chodzi o samą rzecz. Skoro już możemy to odblokowywać bez, to po co dawać te warianty do paczek? Niech w paczkach będą naprawdę rzeczy wizualne, a warianty odblokowujemy naprawdę tylko i wyłącznie tą walutą. Całkowicie wtedy usunęłoby to ten faktor przypadkowości, tak? Chcemy mieć jakiś tam wariant, który nam się bardzo podoba, e, to musimy go odblokować grając, tak? I kto dłużej gra, kto więcej gra, kto skupia się na zadaniach, które musi robić, aby te salvage zdobywać, też więcej by tych wariantów odblokował, czy odblokowałby ten dobry, czy zły, wtedy by się denerwował albo i nie, tak? I wtedy by wiedział, fuck, muszę zrobić znowu tyle i tyle misji, aby odblokować inny wariant, bo tamten jednak jest lepszy lub cokolwiek. Um, A w paczkach niech one sobie, sobie będą i to obojętnie czy za pieniądze, czy bez, czy też w inny sposób właśnie, tak jak teraz jest, jest w sumie najlepiej, ale żeby właśnie tylko i wyłącznie efekt, rzeczy wizualne by były. Zrobiłoby to bardziej też ekskluzywnym, tak? Te rzeczy wizualne byłyby bardziej ekskluzywne i według mnie Powinny też być takie rzeczy w tych paczkach, to elitarne rzeczy powinny być naprawdę brutalnie rzadkie. E, czyli jakiś elitarny kamuflaż to i tamto powinien być brutalnie rzadko do zdobycia, tak? Że naprawdę te elitarne rzeczy rzadko byśmy widzieli. Gdybyśmy przebiegali przez jakąś broń i widzieli, o fuck, ten gość miał ten i ten kamuflaż, e, to byśmy chętnie tą broń podnosili, co automatycznie zmuszałoby nas też do grania od czasu do czasu inną bronią niż ogólnie, e, bo chcielibyśmy zagrać tym kamuflażem, tak? E, ale nawet i te elitarne rzeczy nie są aż tak rzadkie. Dlaczego? E, bo od czasu do czasu je dostajemy, co robi nas happy i co prowadzi nas do tego, że jeszcze więcej paczek będziemy otwierać, bo chcemy mieć kolejne elitarne rzeczy. Ha, ha, ha. E, nie, zdecydowanie nie. Niech będą tylko wizualne rzeczy, ale za to e, niech elitarne rzeczy naprawdę będą elitarne lub super, super rzadkie, legendarne troszkę mniej rzadkie, a te zwykłe niech będą te, które dostajemy najczęściej, tak? E, nawet i niech będą e, mikropłatności typu kamuflaże, że kupujemy je osobno i niech niektóre nawet i kosztują po pięćdziesiąt euro. Why not? Kamuflaż nic nikomu nie robi, jeżeli ktoś chce mieć aż tak mocno ekskluzywny kamuflaż, to dlaczego nie? Niektórzy sobie kupują jakieś te futerały na telefon za dwieście trzysta euro. Do iPhone'a jest nawet e, obudowa, która nawet nie, <laughs> nie naokoło całego iPhone'a jest, tylko i wyłącznie po bokach, która kosztuje tysiąc dolarów. I ludzie to kupują. Więc e, why not? Why not? E, tylko niech wyciągną z tych paczek te warianty. Niech warianty będą tylko i wyłącznie właśnie za pomocą salvage. Wtedy zdecydowanie, zdecydowanie będę jeszcze większym fanem tego. I W się już ruszyło zdecydowanie w dobrym kierunku, że nie zmusza nas do kupywania tych paczek, aby mieć te warianty, ale po co to zostawiać w paczkach? Niech całkowicie to rozróżnią, będzie zdecydowanie lepiej. E, tak samo jak dodane te paczki i tak dalej do remastera. Według mnie zdecydowanie zły krok. Zdecydowanie zły krok. Remaster miał być remasterem, remaster miał być tym oryginalnym Call of Duty i tam w oryginale nie było paczek. To po co dodali to do tego remastera e, lub do tego koda, tak? Jeżeli w oryginale tego nie było. Uważam to za głupotę i to są w sumie te rzeczy, które mi najbardziej przeszkadzają. Wszystko inne, okej, nie gra się roli podczas grania, nie przeszkadza mi w graniu. E, oprócz właśnie specjalistów, e, te warianty są ok, ale mogłyby być lepiej. E, to są w gruncie rzeczy już wszystko. To było na tyle. Ja dziękuję za obejrzenie do końca. Piszcie oczywiście wasze zdanie na ten temat i do następnego razu. Yo!